Witam serdecznie. Jak wspomniano wcześniej, nazywam się Patrycja Bartnicka i startuję jako kandydatka na przewodniczącą samorządu studenckiego.
Chciałam powiedzieć, że samorząd studencki i przedstawiciele samorządu studenckiego, cała ta instytucja jest niezwykle ważna w życiu akademickim każdej uczelni, czyli szkoły wyższej. A zwłaszcza właśnie w uczelniach takich jak Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, a takich uczelni jest 36 na terenie całej Polski. I w tym roku akademickim rozpoczynamy obchody tak zwanego jubileuszu 15-lecia tych uczelni. Chcielibyśmy, aby do tych obchodów byli włączeni nie tylko w organizacji, w komitetach znajdowały się osoby, które są nauczycielami akademickimi, ale również studenci.
A nie rwała się tak jak
Po krótkim wystąpieniu pani rektor, kandydatka przedstawiła zgromadzonym swój program pracy samorządu.
Kolejny cel to
Podzieliła się historiami z wyjazdu na Erasmusa, czynnym udziałem w akcjach charytatywnych, m.in.
wiedzę w języku i poziomy taką wartość poniekąd jeszcze, ja mówię.
Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, jak i swoim zamiłowaniem do sportów, a to wszystko w otwartej studenckiej atmosferze.
Tak, mam nadzieję, że się uda, ale o tym za chwilę.
Po prezentacji kandydatka odpowiadała na nurtujące studentów pytania.
Nie są to dzieci, które są w trakcie trwania choroby onkologicznej. Czy macie jakieś pytania?
Jak dokładnie sobie wyobrażasz tą współpracę z nami? Bo tak jak była poprzednia przewodnicząca, ta współpraca w ogóle nie wychodziła, miała być, ale jej nie było. Przewodniczącą widzieliśmy u siebie w redakcji 2 razy, jak się z nami po prostu wykłócała, więc co ty na to?
Powiem tak, nie mam w nawyku wykłócania się z ludźmi. Wszyscy, którzy mieli ze mną do czynienia tak personalnie, chyba o tym wiedzą już, że ja bardzo potrafię męczyć ucho i się szeroko uśmiechać i próbować znaleźć jakiś kompromis, jakiś konsensus, dojść do czegoś wspólnymi celami, wspólnymi siłami do wspólnego celu. I właśnie to myślę, że też jest ten problem. Jak przewodniczący może pojawiać się albo nie pojawiać na uczelni. Ja na tej uczelni jestem dużo, ponieważ mam dość rozległy plan, ale to nie jest nawet to. Nigdy nie miałam z tym problemu. Czy na AWF-ie, czy tutaj. Jeżeli ktokolwiek chciał jakiejkolwiek pomocy ode mnie, mojego udziału w czymś, nie było z tym problemu. Tak więc na pewno nie grozi mediom uczelnianym to, że ja po prostu nie przyjdę, powiem, że nie mam czasu, że nie chcę współpracować. Chciałabym właśnie, żeby to zaczęło nabierać jakiegoś takiego jednego formatu, żeby rozpropagować telewizję zamkową jako naszą uczelnianą, żeby, nie wiem, czy do tej pory były robione tego typu inicjatywy. Nie spotkałam się z tym, chociaż powiem szczerze, że przeglądałam tą stronę internetową, czy był taki program pokazujący każdy kierunek z osobna. Sylwetkę studenta, sylwetkę kandydata, sylwetkę absolwenta, co można robić po takim danym kierunku, żeby poprawić wizerunek naszej uczelni, zarówno w naszym mieście, jak i rozpropagować i poprawić ten wizerunek w Polsce. Ponieważ baza dydaktyczna, jaką mamy tutaj na uczelni, jest świetna. Porównując Wrocław, porównując Budapeszt, porównując Niemcy, pracownie, które mamy tutaj, To jest niebo a ziemia. To jest uczelnia, która naprawdę łoży niemałe pieniądze na studenta, naprawdę dba o to, żebyśmy mieli tą podstawę. Pani rektor na rozdaniu dyplomów w kierunku logistyki powiedziała coś takiego, że 50% to jest uczelnia, to co uczelnia może od siebie dać, a 50% to jest student, to jest uczeń. Tak więc razem możemy zrobić 100%. Uczelnia plus student. Możemy być stuprocentowymi ludźmi. Ale jeżeli tylko uczelnia zrobi wszystko, to my będziemy tylko połową. A więc mam nadzieję, że to po prostu uda się zaprezentować i że ta współpraca się naprawdę ułoży.
Też mam taką nadzieję.
Jakieś na przykład inne inicjatywy oprócz Juwenali, tej poszerzenia tej współpracy z mediami, jakiś na przykład jakiś zarys, może jakiś plan jest dodatkowy.
Nie chciałabym wyskakiwać przed szereg i tutaj uprzedzać pewnych wydarzeń, ale naprawdę chciałabym, żeby ta legitymacja PWSZ-u, którą nosimy w portfelu, coś znaczyła. Żeby wychodząc z tą legitymacją, pospolicie mówiąc, na miasto, idąc do klubu, idąc do restauracji, do kawiarni, na bilard, móc pokazać, że jesteśmy z tej uczelni i mamy jakieś zniżki, że możemy wspólnie robić jakieś imprezy, że możemy integrować się nie tylko właśnie na tym polu, jak mówiłam, naukowym, jakieś koła naukowe, tylko właśnie takim prywatnym. Więc to jest jedna rzecz, żeby ta legitymacja coś znaczyła, żeby rozpropagować takie życie studenckie w Wałbrzychu. Mam nadzieję, że uda się zorganizować również różnego rodzaju akcje takie współdziałające z wolontariatem. Ja w pewnym momencie pracowałam jako wolontariusz w różnych miejscach, aczkolwiek w tym momencie no nie wyrabiam czasowo, bo dwie uczelnie dziennie, no jest to trochę trudne. Ale uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa, jeżeli ten wolontariat prężnie działa. Tutaj u nas widziałam, że chyba trochę niekoniecznie. Ostatnio było takie spotkanie z chłopakami, którzy mieli tą inicjatywę Busem przez świat. Myślę, że to jest też dobry pomysł. Wyjazdy studenckie. Może niekoniecznie tego typu, ta forma, ale robić obozy. Obozy, że wszyscy jedziemy, kto chce, jedziemy. Narty, snowboard w zimie. Kto lubi chodzić po górach, jedziemy w góry. Na wiosnę, jesienią, jak kto lubi. Żeby zacząć się integrować w takich grupach tematycznych. To są takie cele, które chciałabym.
Jeszcze jedno, bo tam widziałem, że nawiązanie współpracy z AZS-em czy z mediami. Dobrze jeszcze jakby było ze Stowarzyszeniem Absolwentów, którym się zajmuję i mam nadzieję, że też będzie taka współpraca, gdzie można będzie również wiele ciekawych inicjatyw wprowadzić.
Tak?
A tak przy okazji może pierwszym takim spotkaniem było Busem przez świat.
Takim stricte inicjującym w ogóle szereg działań stowarzyszenia, a mam nadzieję, że już pod koniec miesiąca albo w przyszłym miesiącu, na razie prowadzę intensywne rozmowy, wprowadzić kino niezależne, żeby to było cykliczne spotkania co 2 tygodnie, chociaż raz w miesiącu. I oprócz tego współpraca z samorządem, może jakaś pomoc, ciekawe pomysły, coś więcej uda się zrealizować.
Ja myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, bo to jest właśnie to, do czego ja wcześniej nawiązałam, to jest ta sylwetka absolwenta. Czyli to, że możemy pokazać, że ludzie, którzy już skończyli tą szkołę, w jakim momencie, w jakim punkcie oni są w tej chwili w życiu. Myślę, że to jest fajne, żeby pokazać ludziom, którzy są jeszcze w trakcie studiów albo w ogóle jeszcze nie rozpoczęli tych studiów, jak wygląda społeczeństwo, które ukończyło naszą uczelnię. Więc to myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa i współpraca z absolwentami. A mam takie pytanie, jakie są wasze propozycje, wasze oczekiwania w stosunku do samorządu, w stosunku do tego, co chcielibyście mieć na co dzień w formie juwenalii? Czy to jest właśnie to, że nic nie chcemy? Bo to jest właśnie to, co ja próbuję osiągnąć. Wyciągnąć, ruszyć was do działania, żebyście chociaż powiedzieli, czego wy oczekujecie, co wy chcecie. Bo jeżeli wy rzucicie jakimś pomysłem, co chcecie mieć na juwenalia, chociażby, to jest taki najbardziej prosty przykład, to my to jesteśmy w stanie potem realizować jako samorząd studencki. Jeżeli wy się nie odezwiecie, to nie narzekajcie później, że się nic nie dzieje. Dlatego bardzo proszę, sugestie, aluzje.
Ja chcę mieć dobry koncert na Juwenalia.
Podejrzewam, że będzie, bo już się mniej więcej klaruje, kto zagra. Wyklarowało, można powiedzieć?
Może dopowiem odrobinę jakby ze strony działu promocji uczelni, bo juwenalia to oprócz tego, że oczywiście w 90% jest to wasze święto, my również to 10% wkładamy i staramy się traktować jako imprezę promocyjną uczelni. Tak? I sądując was przez kilka miesięcy w różny sposób, a propos zespołów, które chcemy zaprosić na juwenalia, okazuje się, że każdy z was chce co innego. Tak naprawdę. I jest gigantycznym problemem powiedzenie tak, żeby wszystkim by jakiś zespół, prawda, przypasował. Tu jakby nam nie chodzi, czy koleżance nie chodzi pewnie tylko i wyłącznie o juwenalia w formie koncertu plenerowego, który się pewnie odbędzie w rynku 31 maja, tak? Chodzi jakby o pewnie o juwenalia, które były jeszcze parę lat temu, czyli o cały cykl aktywności związanych z juwenaliami, a nie, że ja przychodzę na juwenalia, zobaczę koncert, wypiję piwo i pójdę do domu. Kiedyś juwenalia u nas to były zawody sportowe, to były jakieś DKF-y, to były filmy, to były no, cała masa imprez. Rozpoczynało się jednego dnia, a za kilka dni się coś kończyło, tak? Czyli jakby tutaj kwestia wyboru zespołu, nigdy nie dojdziemy do konsensusu, tak? To po prostu zawsze będzie tak, że jeden chce Natalię Kukulską, a drugi chce Eneja i nie pogodzimy. Weekend jest za drogi, nie jest w naszym budżecie.
Okej, słuchajcie, jeżeli nie chcecie rozmawiać ze mną, bo może jest to po prostu presja tego, że siedzi tutaj dużo osób i głupio jest się tak odezwać, wstać, powiedzieć, bo ja chcę to i to. Dobra, słuchajcie, to są kartki, które ja wam puszczę. Bardzo was proszę, napiszcie, czego wy oczekujecie. Ja się w inny sposób z wami nie skontaktuję. Mogę wam podać swojego maila, nie ma problemu. To jest Patrycja Bartnicka, razem pisane, bez żadnych kropek, bez dużych liter. Moje imię, nazwisko, czyli Patrycja Bartnicka @gmail.com. Jakiekolwiek aluzje, żeby ktoś, jeżeli ktoś potrzebuje sobie zapisać, może się przydać.
A ze swojej strony jeszcze gwarantuję, że najciekawsze odpowiedzi i pytania pojawią się na Facebooku uczelnianym, także jeżeli macie ochotę też tam w ten sposób pytajcie i jak pani Patrycja odpowie, to to opublikujemy na pewno.
Tak jest, ja nawet mój prywatny Facebook, moja poczta, to stoi otworem. Bo jeżeli mam objąć taką funkcję, to ja muszę współdziałać ze studentami.
Że najciekawsze pytania będą wyłożone.
Chciałabym zaproponować, aby w samorządzie ze mną znaleźli się właśnie Rita i Marcin Krause. Dlaczego? Jeżeli nie, no to podajcie argumenty. Albo zaproponujcie kogoś innego.
Kręć tam, kręć tam. Oni się wydzierają, wiesz, to jest tłumu, to nawet widać, kto tam mówi, czy
No właśnie o to chodzi. Jeżeli jest jakaś riposta, że coś nie, to podpowiedzcie, zaproponujcie coś w zamian.
Może poszukajmy wśród pierwszorocznych tego samorządu, żeby już wszystko działało prężnie, sprawnie przez te 3 lata, bo jak weźmiemy trzeciorocznych, no my tutaj w ogóle nie
Jestem na pierwszym roku, nie na
Dobra.
Jesteś na pierwszym, Rita?
trzecim.
To jest pierwszy rok drugiego stopnia, tak więc Rita będzie w tym roku, jeszcze w przyszłym roku.
Jakim cudem?
Słuchajcie, to też chodzi o to, że ja potrzebuję w tym momencie kogoś, kto też zna trochę uczelnię. Trochę bardziej.
Ale z pierwszego roku jest jeszcze Marcin Krause.
Tak. Okej.
Jeżeli ktoś ma zastrzeżenia do mojej kandydatury jako do samorządu, to ja mogę od siebie powiedzieć tyle, że będąc przez 3 lata na pedagogice, gdzie byłam starostą roku, gdzie trzeci rok pedagogiki na pewno mnie kojarzy, siedzą tam u góry. Załatwiałam wiele spraw nie tylko dla swojego roku, dla pierwszego również. Przez 4 lata byłam w samorządzie, niestety samorząd, który się kończy, Kasia nie dała możliwości wykazania się wiceprzewodniczącym ani sekretarzowi. Dlatego myślę, że Patrycja jako kandydatka jest osobą bardzo dobrą, ponieważ odezwała się do mnie pierwsza jako do abdykującej wiceprzewodniczącej. Nie wiem nawet, czy wiedzieliście, że taka osoba była jako wiceprzewodnicząca, bo Kasia po prostu nie podawała tego do informacji, ale będąc na pedagogice organizowałam i WOŚP, i Juwenalia i było mnie widać, więc jeżeli ktoś mówi o mojej kandydaturze jak do samorządu nie, to ja poproszę argumenty na to poparte, bo wydaje mi się, że przez 4 lata na tej uczelni pokazałam, że mogę dużo i nie jestem obca studentom ani wykładowcom.
Ej, ale dajcie jej się obronić.
Także jak ktoś mówi nie, to ja poproszę argumenty na to od razu.
A jeszcze ja dopowiem jako przedstawicielka telewizji tutaj uczelnianej. Rita zrobiła o wiele więcej z mediami niż sama Katarzyna Grycz, więc naprawdę nie wiem, dlaczego tutaj padły głosy nie.
Ja Katarzynę Grycz znam z dwóch momentów mojego życia. Pierwszy to jest immatrykulacja, gdzie wyszła i powiedziała trzy zdania. No przepraszam, nie chcę tutaj mówić krzywdząco, być może troszkę więcej.
Inaczej się nie da.
Nie wiem, było jej przemówienie. Okej, w porządku. Natomiast poznałam ją tylko i wyłącznie z wywiadu, który gdzieś wykopałam na stronie internetowej Telewizji Zamkowej. I tam odniosłam wrażenie, że być może bardzo zdziwiła mnie sonda, która była przeprowadzona wśród studentów. Na pytanie, kto jest przewodniczącym samorządu, większość studentów zrobiła tak zwanego kolokwialnego karpia. Nikt nic nie wie.
A sonda była spontaniczna.
Tak, a jeżeli... To nie jest moja opinia. Naprawdę, ja tej dziewczyny nie znam, nie chcę tutaj się wypowiadać w tą stronę. Chodzi tylko o to, co ja zobaczyłam w sondzie i w wywiadzie. A moim zdaniem naprawdę warto walczyć o tą naszą uczelnię, bo jest bardzo fajna. To jest świetna uczelnia ze świetnym zapleczem pedagogicznym. Słuchajcie, wykładowcy, którzy tutaj wykładają, są to wykładowcy z Wrocławia, z bardzo dobrych uczelni. Więc my naprawdę, jeżeli chodzi o stronę takiej uczelnianej, ten Wrocław mamy tutaj. Z dużo lepszą bazą naukową. Do samorządu studenckiego może przyjść każdy. Współpracować, zaproponować coś, powiedzieć, chcę zorganizować to i to.
No właśnie, ja mam jeszcze takie pytanie.
Słucham.
A propos tego, że może przyjść każdy, właśnie może byś się określiła, czy będziesz pełniła jakieś dyżury jako przewodnicząca w swojej sali, tak? Kiedy będzie można do ciebie przyjść?
Powiem w ten sposób. To również można ustalić, to jest kwestia taka do dogadania się. Ja mogę zapewnić, że w środy od godziny 15:30 mogę tu być. Po wykładach nie ma problemu. Nie chcę też zawalać tej swojej strony uczelnianej, bo na to się nigdy nie godzę. Nigdy nie kładę swojego wykształcenia, swojej nauki kosztem takim, a można się zwolnić coś, to ja idę. Nie. Tak więc nie będę jakąś taką zapchaj dziurą, która będzie się pokazywała w każdym możliwym momencie, bo często może się tak zdarzyć, że ja mam na przykład poniedziałek, wtorek zajęcia w pracowni, w których nie ma szansy, żebym ja opuszczała. Tak więc można się ze mną zawsze skontaktować mailowo, telefonicznie, przez Facebooka. Również mogę tu być w czwartki, w piątki, możemy te dyżury ustalić tak, jak pasuje studentom.
Ja naprawdę jestem elastyczna. Nie ma problemu.
Krzywdzące są głosy, które dochodzą z góry pod tytułem po co one się tak produkują. Produkujemy się dla was i produkujemy się po to, żeby ta uczelnia w końcu zaczęła działać ze studentami. Bo jeden student, czy dwójka studentów, czy nawet dziesiątka, tak jak nas jest w telewizji, w redakcji, dziesiątka nic nie zrobi, a czyli możemy się pokazać, możemy porobić dużo oczywiście, ale potrzebujemy poparcia was. To wy jesteście studentami tej uczelni i to wy możecie nas mobilizować do dalszej pracy. Chciałabym przypomnieć, że wybory są piątek, sobota, po to, żeby studenci zaoczni również mogli zagłosować. W piątek są od godziny 9:30 do 18:00, są w dwóch budynkach, w budynku B i w budynku A. Przy wyborach okazujemy się legitymacją studencką swoją własną. Każdy będzie mógł zagłosować tylko raz, ponieważ się podpisze na liście.
Powiem wam na zakończenie autentycznie. Moje ostatnie zdanie. Powiem wam... Mogę? Mogę powiedzieć tylko jedną myśl, wątek skończyć? I jak dla mnie jesteście wolni. Powiem tak. Macie wybór, możecie zagłosować na mnie, ale jeżeli ktokolwiek rzuca tak enigmatycznie, gdzieś obojętnie tak przez ramię, że po co oni się produkują, albo że nie, nie chcemy kogoś, to niech ci ludzie mają taką własną odwagę, żeby przyjść, zgłosić się do tych wyborów, stanąć tutaj, zaprezentować siebie i powiedzieć, że chcemy coś zrobić, że chcemy coś zmienić. Nie rozumiem, jeżeli ktoś stwierdza, że nie, nie pasuje mi, coś jest złe, ale co byś chciał zmienić? Nie wiem, nieważne. Tak więc działajmy razem, to o to chodzi, tylko o to.
Pamiętajcie, że zawsze się liczy konstruktywna krytyka, a nie krytykanstwo. To jest różnica pomiędzy konstruktywną krytyką kogoś, a krytykanstwem kogoś.
Ja się osobiście za krytykę nie obrażam. Żadną.
To wszystko. W takim razie zapraszamy piątek, sobota na wybory.
Zapraszam serdecznie, dziękuję Wam za przybycie.